Sława, sława, sława.
A oto kolejne prezentowane dziś wyścigi. W odróżnieniu jednak od poprzednich, tym razem nie zasiądziemy za kierownicą motoru czy też innego samochodu mutanta. Oto, proszę Państwa, w jaki sposób programiści wyobrażają sobie sport samochodowy w przyszłości. A właściwie nie tyle sport samochodowy, co powiedzmy raczej rakietowy. Ci wszyscy, którzy mają własną opinię na temat nomenklatury widocznych na ekranie pojazdów, proszeni są o wstawienie w poprzednim zdaniu właściwego określenia. Niezależnie jednak od terminów, jedno nie ulega wątpliwości. Jest to sport. Chociaż trudno nazwać go sportem w dzisiejszym tego słowa znaczeniu. Przede wszystkim nie są tu przestrzegane żadne reguły fair play. Co więcej, eliminowanie przeciwników podczas wyścigu jest dodatkowo punktowane, nie wspominając o tym, że może to dość wyraźnie poprawić naszą pozycję w stawce. Do naszej dyspozycji oddano statki należące do czterech różnych klas. Różnią się one, jak to zwykle bywa, prędkością maksymalną, przyspieszeniem, siłą osłon czy też zwrotnością. Dobranie odpowiedniego pojazdu w zależności od trasy czy też od naszych umiejętności to już połowa sukcesu. Ścigać się można na kilkunastu torach. One także są pogrupowane w zależności od sprawności napotykanych na nich przeciwników, tudzież zależnie od ukształtowania danego terenu. To jednak nie wszystko. W grze ukryte są także specjalne, superszybkie tory, tudzież wyjątkowa dla nich przeznaczona klasa pojazdów. Właśnie ją widzimy, jak z wrodzoną gracją przemierza tunele tego mrocznego, nie zawaham się nawet powiedzieć, postindustrialnego świata. Jak na wyścigi morderców przystało, na całej trasie można znaleźć umieszczoną tam z premedytacją broń. Czy będzie to standardowy pocisk, samonaprowadzająca się rakieta, zamrażający prezent, czy też mój ulubieniec, lokalny wstrząs sejsmiczny, uroczo fałdujący tor ruchu, z całą pewnością będziecie zadowoleni. Wszakże wiadomo, dobry przeciwnik to martwy przeciwnik. I to najlepiej poczęstowany tajemniczym ciosem w plecy. Tym to właśnie harcerskim przysłowiem pragnę zakończyć relację z tegoż fascynującego toru. Wcale liczne grono domorosłych menadżerów piłkarskich z pewnością ucieszy wiadomość o ukazaniu się Ligi Polskiej Menadżera 98, dzięki któremu znów zasiądziemy za biurkami szefów rodzimych klubów piłkarskich.
Już na pierwszy rzut oka widać, że gra zmieniła się dość znacznie w stosunku do edycji 97. Wita nas efektowne filmowe intro, w którym fragmenty meczów przeplatają się z rodzajowymi scenkami z życia polskich kibiców. Swoją drogą to ciekawe, kiedy nasza redakcyjna załoga będzie mogła pójść na krajowy stadion bez kilkunastoosobowej uzbrojonej ochrony. Menadżerskie zmagania możemy rozpocząć na starcie trzech sezonów 95-96, 6-7 bądź obecnego. Ma to dość duży wpływ na pozycję ligową oraz składy poszczególnych drużyn. No właśnie, autor Mariusz Trzaska wykonał tu kawał dobrej roboty. Wszystkie składy odpowiadają bowiem tym oryginalnym z początku każdego sezonu. Potem oczywiście wszystko w naszych rękach. Będziemy mogli dowolnie modyfikować nasz zespół, sprzedając lub kupując zawodników krajowych i zagranicznych. Możemy ustalić treningi oraz taktyki przedmeczowe, pensje i premie dla piłkarzy. Za wpływy z reklam i biletów będziemy rozbudowywać infrastrukturę stadionu, od ilości miejsc dla oficjeli po budy z hot dogami. Wszystko w naszych łapkach. Ale te i dziesiątki innych opcji mają służyć tylko jednemu nadrzędnemu celowi – wynikom sportowym. Naszym zadaniem jest zdobycie Mistrzostwa Polski, a następnie godne reprezentowanie naszej ojczyzny w rozgrywkach pucharowych. Liga Polska Manager 98 daje polskim kibicom możliwość poprowadzenia swych ulubionych klubów do wyśnionych sukcesów. Bo czyż po latach działań za sterami Manchesterów i innych tam Juventusów nie będzie ciekawiej zagłębić się w naszym rodzimym futbolowym bagienku? A może po latach ćwiczeń, może ktoś obsadzi nas na jakimś odpowiedzialnym stanowisku w PZPN-ie? Koniec końców szumnie zapowiadany tytuł GoldenEye 007 na konsolę Nintendo 64 dotarł do Polski, gdzie tysiące rozentuzjazmowanych graczy będzie mogło się nim cieszyć w okolicach Gwiazdki. Gra ta powstała we współpracy z autorami filmu i m.in. z tego powodu podczas zabawy spotkamy komputerowe postacie przypominające Pierce'a Brosnana i Izabelę Scorupco, a nie kubistyczne epitafium na czynele i gwoździe przypominające bardziej ekspedientkę z Mięsnego niźli lubieżną Famke Janssen. Nasza przygoda rozpoczyna się w roku 1988 w Związku Radzieckim, gdzie dostajemy pierwsze, dość proste zadanie. Po jego wykonaniu akcja zacznie przyspieszać. Dowiemy się o grupie terrorystów, którymi dowodzi osoba kryjąca się pod pseudonimem Janus. Naszym celem stanie się pokrzyżowanie planów tej niebezpiecznej grupie, której członkowie po zdobyciu odpowiedniego klucza zamierzają przejąć tytułowe Złote Oko, satelitę wojskowego potrafiącego wysyłać w dowolny punkt na powierzchni Ziemi skoncentrowaną wiązkę elektryczną przerabiającą słonia w rydwan ognia. Cała akcja podzielona została na 20 misji, których przebieg ściśle przylega do scenariusza filmowego i rzeczowo reprezentuje gatunek kina akcji.
GoldenEye 007 na świecie zdobył już tytuł najlepszej strzelanki wydanej na konsolę Nintendo 64. Czy tak samo będzie w Polsce? To już z pewnością ocenią sami gracze. Natomiast z ciekawostek należy dodać, że oprócz całej tej ciepłokrwistej strzelaniny w trakcie misji napotkamy elementy przygodówkowe, jak psychologiczne wydobywanie komputerowych kodów od spotkanych naukowców, czy też likwidacja niepotrzebnych świadków. Jeśli chodzi o broń, to nikt nie powinien narzekać, gdyż do wyboru mamy z blisko 20 maszyn zarówno z arsenału brytyjskiego, jak i wroga, na przykład osławiony Kałasznikow, czy nie mniej śmiercionośny czołg radziecki model największy. Poza tym po kieszeniach mamy zawsze upakowane miniaturowe ładunki wybuchowe, częste rozwiązania naszych problemów z popularnością. A tego typu gadżety uruchamiamy za pomocą naszego fantastycznego zegarka, który niejedno potrafi. W większości przypadków misje będą przeprowadzane w zamkniętych pomieszczeniach baz radzieckich, jednakże zdarzą się i takie, których urok polega na poszukiwaniach właściwego miejsca, przedzierając się przez białe bezdroża Syberii, czy też masowej eliminacji armii wroga zlokalizowanej we wnętrzu olbrzymiego hangaru fabryki chemikaliów żrących. Za chwilę wspomniany już wcześniej rajd czołgiem radzieckim. Misja jest prosta. Zniszczyć wyrzutnie rakiet, dotrzeć do samolotu i odlecieć do Anglii. Jest to jedna z 20 misji, które będzie można jeszcze raz przeżyć, wybierając wariant gry wieloosobowej oraz widowiskowego Rumble Packa, dzięki któremu nasze zmysły będą jeszcze pełniej odbierać spożywaną przygodę. Przez cały grudzień trwa wielki świąteczny konkurs Audiotele, w którym każdy może wziąć udział. Wystarczy, że zadzwoni pod numer 0777 117 i odpowie prawidłowo na pytanie, co oznacza tytuł gry Doom. Koklusz, zgaga czy może zagłada. A na zwycięzców czekają dwie nagrody główne, którymi jest sprzęt RTV za łączną sumę 2000 nowych złotych, wybranych przez zwycięzcę ze sklepu firmy Vox, która jest fundatorem tych nagród. Poza tym 5 kieszonkowych konsol Game Boy, 10 prenumerat pisma Reset CD, 250 fantastycznych gier, 10 potężnych encyklopedii multimedialnych od oficyny wydawniczej Fogra, 50 nowych koszulek Escape oraz gry planszowej i gadżetów z Gwiezdnych Wojen od firmy Hasbro. Na tym kończymy dzisiejszą szopkę i zapraszamy za tydzień.